Nieugięta papuga. Żyła sobie kiedyś papuga. Miała przepiękne piórka w kolorach żywej zieleni, czerwieni i żółci. Miała błyszczące, czarne oczy i jasno-żółty dziób. Była cała naprawdę piękna. Papuga mieszkała na drzewie figowym. I jakże kochała to drzewo. Kochała jego liście, które osłaniały ją przed ostrymi promieniami południowego słońca. Kochała chłodny cień, w którym mogła się schronić. Kochała to nieustające drzewne poszeptywanie, skrzypienie i szelest. Kochała konary, które unosiły się i opadały, kołysane najlżejszym porywem wiatru. Kochała uczucie chłodu i gładkość kory pod palcami. Kochała wreszcie słodkie owoce, które otrzymywała od drzewa, gdy tylko zapragnęła. Każdego wieczoru, kiedy siedziała w swym domu wśród gałęzi, mówiła sobie: jaka ja jestem szczęśliwa, jaka zadowolona, spokojna i wolna. Zawdzięczam swemu drzewu tak wiele, że nigdy bym go nie zmieniła na inne schronienie. I zamykając oczy, mogła wsłuchiwać się godzinami w łagodną muzykę szeleszczących na wietrze liści. I oto sam Szakra, król bogów, usłyszał słowa papugi i postanowił poddać ją próbie. W jednej chwili wysuszył drzewo tak, że liście pociemniały i umarły. Kurz pokrył konary, które jeszcze niedawno błyszczały słodką rosą. Lecz papuga nie opuszczała drzewa. Siadywała na martwych gałęziach lub wraz ze słońcem obchodziła drzewo wokoło, by skryć się przed piekącymi promieniami, które padały z nieba. W swojej wyobraźni widziała drzewo pokryte nie kurzem, ale liśćmi, zielonymi liśćmi kołysanymi szepcząco lekkim powiewem wiatru. Czyż można opuścić przyjaciela tylko dlatego, że popadł w tarapaty? Mówiła do siebie. Czas płynie, a fortuna kołem się toczy.
Słowa prawdy nic nie skryje. Będę tutaj, póki żyję. I papuga nie opuszczała swojego drzewa. Mijały dni, a ona pozostawała nieugięta i nie traciła humoru. Siedząc na martwych konarach pośród zeschniętych, szeleszczących liści, oglądała wschody i zachody słońca, lecz nie porzucała swego domu wśród gałęzi. Widząc to, Bóg Szakra uśmiechnął się i tchnął złocistą bryzę. W jednej chwili zakwitły pąki, rozwinęły się zielone liście, nabrzmiały sokiem owoce, a kurz zawirował w powietrzu i znikł. Oczarowana papuga znów schroniła się w gąszczu liści, pomiędzy konarami swego ukochanego drzewa. Mój ptaszku, powiedział król bogów, cały wszechświat ożywa dzięki nieugiętemu i pełnemu wiary sercu. Nawet dumni bogowie uśmiechają się, gdy spotykają kogoś, kto osiągnął tak niewzruszone zadowolenie. I choć z wyglądu jesteś tylko małym ptaszkiem, siłą ducha potrafisz mnożyć dar życia. Żyj odtąd ze swoim drzewem szczęśliwa i niech od twego szczęścia szczęśliwych przybywa. I śmiejąc się, wielki Bóg Szakra wzniósł się w błękitne niebo. A nieugięta, mała papuga znów piła słodką rosę, ocierała dziób o chłodną, gładką korę i była... Och, jaka była szczęśliwa!